Ja mam pytanie do pana starosty. Jaki był cel zamontowania tutaj bram do starostwa powiatowego i także później zamykania od pierwszego września ich w tych godzinach podanych, w tej informacji, która tam się ukazała na tych bramach?
Co do zapytań dzisiejszych na interpelacji, dlaczego zamykamy bramy wokół naszego budynku? Proszę Państwa, pierwsza rzecz to jest taka, że starosta nie zarządza bezpośrednio tym obiektem, bo swego czasu po utworzeniu powiatu obiektem zarządza Powiatowy Zespół Obsługi Szkół i Placówek Oświatowych. Moja rola to jest taka tylko, żeby ten zarządca bezpiecznie zarządza obiektem i takie wytyczne zawsze miał, że ma być mm, bezpiecznie tutaj, dlatego że mamy Wydział Komunikacji na parterze, co jest kuszące dla niektórych przestępców. Też dzisiaj wprowadzamy serwery, cały szereg informatyzacji na cały urząd i urząd chodzi. Te urządzenia są, proszę Państwa, Unii, ze środków unijnych, czyli trzeba bardziej dbać o nie jak o swoje. Jakie były przypadki? Jeszcze to dzisiaj może są na tym obiekcie. Otóż, proszę Państwa, a w, pe w pewnym okresie czasu, kiedy wymagam od niego, żeby trochę zabezpieczył, to założył y, kamery wokół tego budynku, trochę się uspokoił, ale nie do końca. Ten budynek jest podpalany, miałem przykłady takie. W tym budynku wyrwano nam y, tutaj łącze takie, które mamy dla stanowiska kierowania, w razie czego podłączenia agregatu, wyrwano nam, ukradziono to łącze. Na tym placu, proszę Państwa, robi nam się tutaj, na tym, na tym, jak wszystkie samochody wyjadą, palenie opon. Młodzież wjeżdża tutaj, palenie opon robi z tyłu tego budynku. Teraz są nasadzenia, jak Państwo widzicie, wprowadzają psy na te zieleńce i tak dalej, niszczą to wszystko, bo każdy patrzy, że to jest niczyje. Stąd też dyrektor postanowił, żeby ten obiekt zabezpieczyć, dlatego on w takim ciągu jest, że niestety ci ludzie tu przemieszczają. No jest między innymi tutaj od ulicy Milewskiego, zamiast nam parking, to ten parking służy obywatelom, którzy mieszkają obok, ale ten parking jest dla powiatu, dla ludzi, którzy do powiatu przyjeżdżają, a nie dla tych mieszkańców, bo tych mieszkańców, którzy się spółdzielnie mieszkają, martwić, a nie starosta. Stąd decyzja była dyrektora Zalewskiego, on to wszystko uzgadniał, on to nadzoruje. Ja tylko go prosiłem, żeby na, na, nie wprowadził tego tak bardzo szybko, żeby to ludzi poinformować i tak dalej, żeby wiedzieli co i jak. I stąd decyzja jest taka, że z dniem pierwszego września dopiero to zacznie funkcjonować, a żeby to uporządkować, to poprosiłem, żeby wydał zarządzenie, żeby nie to było na gębę, tylko żeby po prostu każdy wiedział, co do niego należy.
W takim razie przepraszam, że skierowałem pytanie do pana starosty, a nie do zarządcy, ale mnie to nie przekonuje, bo urząd powinien służyć mieszkańcom. Jeżeli chodzi o zniszczenia, można naprawdę rozbudować system monitoringu. Jeżeli chodzi o wyprowadzane psy, można ukarać tych ludzi, którzy wyprowadzają te psy. Przecież mamy odpowiednie służby do tego. No nie zamykajmy się przed ludźmi, bo naprawdę to jest niepotrzebne. A jak wiem, zakazany owoc zawsze naj, smakuje najbardziej. Także zamykanie może spowodować jeszcze agresję wśród młodzieży i naprawdę mogą, może wtedy dojść do jakichś zniszczeń. Także moja prośba do pana zarządcy, żeby przemyślał tę sprawę i żeby tych bram nie zamykać.
Nie wiem, nie wiem.